Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
No i dzień dobry w drugim dniu tego pięknego tygodnia. Jarek Adamek przed mikrofonem.
Dzień dobry.
I 65 529 5529 to numer dla tych, którzy chcieliby z Jarkiem porozmawiać na tematy dla reportera.
Jakieś.
Jakieś.
Zapraszam bardzo serdecznie od teraz do za 15 dziesiąta z krótką przerwą. Przypominamy, jak ta audycja wygląda, bo co niektórzy, mimo że są stałymi słuchaczami, to przypominają sobie, żeby zadzwonić za 12 na przykład, 10, kiedy już jest po zawodach.
Albo w reklamie. Na przykład.
Teraz zapraszam. 10 września dzisiaj. Piękny dzień.
Lubisz?
Po deszczu ochłodziło się na świecie, więc lubię, lubię, lubię.
Mhm. Tak.
Wczoraj ładnie popadało, a najlepsze deszcze przed nami, przypominamy.
Niespokojne.
Od czwartku podobno ma padać przez 2 doby.
Jak ktoś ma sad, to musi uważać, bo będzie jak w tej piosence.
Albo i 3.
Na przykład.
Więc jak macie pranie do wysuszenia, to dzisiaj.
I ewentualnie w pomieszczeniach.
Najpóźniej jutro.
W pomieszczeniach jest jeszcze tak ciepło, że wyschnie w ciągu pół dnia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja, proszę pana, mam taką sprawę. W Radio Elka podawało, że kobiety ciężarne mają szczepionkę na te koklus, no co teraz jest te za darmo. I czy to jest aktualne?
A kiedy myśmy to podawali? Być może w serwisach ogólnopolskich. Będziemy sprawdzać zaraz. Sobie tutaj musimy wyszukać.
No po prostu chodzi o kobiety ciężarne, czy one mają tę szczepionkę za darmo i czy w ogóle jest ta szczepionka dostępna już u nas.
Dobrze, może ktoś z Państwa wie, to niech nam zadzwoni i powie, jak to wygląda.
Bo tu właśnie się wnuczka pytała w aptekach, no mówią, że trzeba się szczepić, ale szczepionki nigdzie nie ma.
A, w aptekach mówią, że trzeba się szczepić, ale nie ma szczepionek.
No.
Dobrze, może są jacyś ludzie z branży, to nam proszę dać znać, jak to wygląda obecnie. Bo ja szczerze mówiąc, mówię, być może było to w jakimś naszym serwisie informacyjnym, ale to są serwisy, że tak powiem, ogólnopolskie przygotowywane dla nas.
No bo lekarze też po prostu zachęcają, żeby się szczepić, no ale ogólnie szczepionka nie jest dostępna u nas.
No dobrze, czekamy, może ktoś z Państwa da nam znać i powie, jak to wygląda.
No. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeżeli ktoś chciałby, to 65 529 5529. A jest taka informacja ogólnopolska.
Kobiety ciężarne mogą się za darmo szczepić przeciwko krztuścowi, tak, czyli kokluszowi.
Tak, ale minister zdrowia, pani Izabela Leszczyna, zapowiedziała, że resort przygotowuje rozporządzenie, które zapewni kobietom w ciąży bezpłatne szczepienie. I to jest informacja z 2 września, czyli sprzed tygodnia. No więc dopiero przygotowuje ministerstwo, więc czekamy. Jeżeli ktoś z Państwa wie, że przygotowano już i zostało skierowane do obiegu i wdrożone, to niech nam da znać.
I wdrożone.
Na razie to pewnie była taka informacja, że właśnie z Ministerstwo Zdrowia poinformowało o przygotowywaniu takiego aktu prawnego. Mamy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Proszę pana, ja prosiłbym o kwiaty i motyle dla organizatorów i sponsorów festynu dla Adasia, który odbył się w sobotę w Goli.
O. Dobrze, podobało się znaczy, tak?
Tak, bardzo dużo zebrano dla chłopca i
I jeszcze przy okazji ludzie się dobrze bawili.
tak, od 10 do 21.
O, to piękna impreza rzeczywiście. No dobrze, szanowni organizatorzy tego festynu, od wdzięcznego, jak rozumiem, uczestnika Kwiaty i Motyle.
Dziękuję bardzo.
65 529 5529. Czekamy na kolejne telefony, czy w sprawach imprez, w których Państwo uczestniczyliście, czy w sprawach innych rzeczy, które się dzieją u Was ciekawego. Jak tam Wam mija ten tydzień, już drugi tydzień roku szkolnego.
I września przy okazji również.
I września przy okazji również, to też możecie nam powiedzieć, a jeżeli jest coś, co Was, mówiąc łagodnie, irytuje, to też można się tym podzielić. To tak działa wtedy terapeutycznie. Jak się podzielicie, to tak irytuje to wtedy was mniej, a więcej osób irytuje. I irytacja się rozkłada na szerzej. I tak.
Ale wtedy też się zmniejsza, bo jak się rozkłada na większą część populacji, to słabnie.
Tak jest. Więc można sobie takie spiętrzenie emocji tutaj także przekazać do nas. 65 529 5529.
Państwo będą tutaj dzwonić, poprosimy. Niechże państwo dzwonią właśnie w tym momencie, bo jak Jarek powiedział, potem za 12 to my już nie odbieramy telefonu.
No nie ma komu wtedy odbierać telefonu, bo nas tu już nie ma. Znaczy Grzegorz jest, ale inne rzeczy.
Ale to już wtedy nie odbiera.
Tak, no tu sprawdzam sobie jeszcze, że właśnie ta informacja rządowa poszła, że prawdopodobnie jeszcze w tym roku będzie ta szczepionka dostępna, ale czekamy na rozporządzenie. Dobrze, co tam w mieście słychać? Co tam u was w regionie słychać, w waszych miastach, miasteczkach, wioskach? To nam powiedzcie, może zadzwonicie, że jest coś ciekawego, gdzie warto reportera naszego wysłać, żeby sobie tam pojechał, pogadał, zdjęcia zrobił, co by je potem i w portalu umieścić, i na naszej antenie. Jeżeli są takie rzeczy, to też nam możecie śmiało przekazać.
Pięknie to powiedziałeś i od razu sobie wyobraziłem te zdjęcia na antenie. Bo ja zawsze też, jak idę gdzieś i robię zdjęcia, ktoś mnie pyta dla kogo? Dla radia.
No, normalne, normalne.
No, właśnie.
Dobrze, a tobie jak, Grzegorzu, mija dzień dzisiaj?
Bardzo, bardzo. Powiem ci, że to jest dla mnie poniedziałek, bo ja wczoraj miałem wolne, więc rozpoczynam tydzień nieco później, z lekkim takim opóźnieniem
Mhm.
i fajnie jest.
Jak spędzałeś ten wolny dzień, bo ja...
Wczoraj byłem na Narodowym Czytaniu we Włószakowicach na przykład.
I czytaliście Kordiana.
I ja akurat fotografowałem i potem przepytywałem aktorów, między innymi pana wójta, który wcielił się w diabła.
Podobało mu się?
No, już mógłbym...
Znaczy nie wcielanie w diabła, broń Boże, tylko klasyka wieszcza, czy mu się podobało, bo mi Kordian akurat wyjątkowo nie podchodzi.
No tak powiedział. Tak powiedział, że tak. Ja też nie za bardzo, ale wszystkim się podobało.
Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam takie pytanie, właściwie to nie do panów redaktorów, tylko dla zarządu. Muszę wyjść, bo <laughs> radio nie ściszyłem.
Mhm.
A właściwie dla władz Unii Leszno i prezesa. Czy byłaby możliwość ewentualnie, czy mógł wyrazić zgodę na to Nazar Parnicki, żeby miał polskie obywatelstwo, żeby jako młodzieżowiec mógł zasilić szeregi Unii Leszno?
Nasz kochany kraj oczywiście przyjmuje bardzo często cudzoziemców, którzy chcą być Polakami, obywatelstwo im nadaje. Pytanie, czy pan Nazar Parnicki w ogóle chciałby być obywatelem Rzeczpospolitej?
To jasne, to jest moje pytanie. Może ktoś z Unii się wypowie na ten temat.
Mhm. Okej. Okay. Będą magazyny żużlowe, możemy to pytanie poddać. No bo mówię, no to jest zawsze kwestia, żeby także zainteresowany był sam cudzoziemiec tym, żeby być obywatelem.
Tak, no bo mamy utalentowanego takiego, który by mógł zastąpić, który by mógł pojechać jako senior, jako junior w naszej drużynie i do wiele pomóż.
Mhm. Mhm. Aha.
To jest pytanie.
Dobrze, no pytanie, czy jest w ogóle taki temat obywatelstwa polskiego dla pana Parnickiego. Także okej, dziękujemy bardzo.
Dzięki, dzięki, pozdrawiam.
Pozdrawiamy. Oczywiście nie wiem, czy pan Parnicki, bo tu akurat nie znamy się. No, ja się totalnie nie znam na żużlu, więc nie wiem, czy ma jakieś w ogóle polskie korzenie, choćby odległe, czy nie. Nie mam pojęcia. Imię jest
Nazar. Takie ładne.
takie tatarskie troszeczkę chyba, nie?
No tak. Był kiedyś taki wokalista w ogóle w Polsce, pamiętasz?
No widzisz. Nie, taki zespół był Nazaret.
Może zespół. No to też, ale to nie w Polsce.
Nazaret. Taki był. Dobrze. 65 5 529 5529.
65 529.
W sprawach żużlowych to wiecie, że ja to takie mniej troszeczkę się tutaj wyznaję, ale oczywiście do redakcji sportowej to pytanie przekażemy.
Cebra.
Jak będzie okazja gdzieś tam rozmawiać z ludźmi z zarządu Unii Leszno, to okej.
No czekamy na was.
Nie wiem zresztą, jak się zostaje takim obywatelem, bo ja akurat zostałem, że tak powiem, bez mojej wiedzy i woli, to czy to jest związane z jakimiś tam dokumentami, opłatami?
Czekamy.
Ile kosztuje zostanie obywatelem Polski? Jak ktoś wie, to też niech mi da znać, z ciekawości pytam.
A to się chyba w kancelarii prezydenta w ogóle załatwia, tak? Coś takiego tam chyba, znaczy...
Kto nadaje obywatelstwo formalnie?
No właśnie, tak mi się wydaje, że gdzieś to przez prezydenturę to leci.
Możliwe. Mamy telefon?
Dzień dobry, witamy. No chcielibyśmy.
Widzisz, mam temat do wygooglania sobie po audycji, jak to wygląda, taka procedura nadania obywatelstwa.
Kiedyś pamiętam, były takie sytuacje z innymi zawodnikami i to tam było też właśnie, że jakaś sytuacja w Pałacu Prezydenckim.
Czy znam człowieka, tak, znam człowieka, który został obywatelem. Tak, prezydent nadaje obywatelstwo polskie, tu Anetka mnie tutaj edukuje w tym momencie bardzo szybko. Mhm. Czyli to jest postanowienie prezydenta Rzeczpospolitej.
A Państwa zapraszamy z różnymi tematami. Jeszcze mamy 3 minuty do wpół do, czyli do przerwy reklamowej. Można coś poruszyć w tym czasie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No dzień dobry. Ja w sprawie właśnie tego nadania obywatelstwa panu Nazarowi Parnickiemu, więc prawdopodobnie musi mieć 5 lat pobytu w Polsce i musi znać Konstytucję Polski RP, hymn polski, a przecież w Unii Leszno kiedyś jeździł Ukrainiec Wiktor Trofimow.
Mhm. Mhm.
Trofimow i on był obywatelem, miał obywatelstwo polskie i startował jako junior Polski.
Aha. No.
No a teraz nie wiem, czy czasami w Polonii Piła nie jeździ.
Aha. Dziękuję bardzo za tę informację.
A co jeszcze chciałem powiedzieć? Halo?
Tak, tak, słuchamy.
Ja mam takie pytanie. Co redaktorzy Radia Elki słuchają po godzinach pracy? Jakie inne stacje radiowe?
Proszę pana, powiem tak, ja w ogóle nie słucham radia, to żeby się zdradzić tak od razu, nie oglądam telewizji i nie wiem, czy pana zaciekawiło to w jakikolwiek sposób. Proszę bardzo, pan się aż rozłączył.
W szoku.
Nie słucham radia, nie mam czasu na słuchanie radia.
A w samochodem jak jedziesz?
Trzeba mieć samochód jeszcze.
Po Polsce. Aha, dobrze. Dobrze.
A na rowerze niestety nie mam w wyposażeniu, wiesz?
Słucham, jak mi tłoki grają.
Dobrze.
Młode tłoki.
Czego słuchają? No, różne rzeczy. Znaczy, ja akurat mam bardzo szeroki przekrój muzyki, której słucham. W zależności od nastroju, od klasyki
Ja ostatnio odkryłem zespół.
po mongolski heavy metal.
O, piękne.
Tak.
A oni tam mają te takie alikwotowe śpiewanie?
To alikwotowe śpiewanie zespołu Who. Polecam, jakby ktoś chciał.
Aż ciary mam na samą myśl o tym śpiewaniu.
Moje dziecko jak wsiadało do auta i oj tatuś zapuszczał sobie The Who, nie mylić z tym brytyjskim The Who, no to dziecko było takie trochę zdziwione, jak mu to puszczałem.
Mhm. I oni tak na jednym oddechu śpiewali. Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja też tak trochę w temacie około żużlowym, no to wczoraj tam w magazynie u pana Michała był Damian Baliński i zapraszał na swój pożegnalny turniej na początku października, a ja mam takie pytanie też do władz Unii, czy w związku z takim pożegnalnym turniejem będzie można wnieść na stadion coś w rodzaju podziękowania, na przykład jakiegoś napoju z taką rdzawą konsystencją, z dobrym rocznikiem.
Mhm.
Takie pytanie może.
Ale to dla pana Damiana, czy dla siebie?
Dla pana Damiana za podziękowanie za tyle lat.
Aha.
Tak.
Szczerze mówiąc nie.
Nie, no wiadomo, żeby nie... No, tak, jak najbardziej, tylko żeby podziękować.
No, bo możecie go szczuć, tak?
Dziękuję, pozdrawiam.
On tam będzie na tym torze biedny jeździł, a wy w tym czasie pozdrawiamy, wszystkiego dobrego. Słuchajcie, nie róbcie takich rzeczy. Bo to...
Nie, ale to miało być podziękowanie jednak dla Damiana.
Tak, jednak.
Ja myślę, że można by się tu chyba do klubu zgłosić w tej sytuacji jakoś, nie wiem, i uzgodnić to akurat z władzami klubu.
Tak, ja myślę, że tak. Z władzami klubu, że to na przykład taka jakaś paczuszka ładna od fanów, to by było miłe, jakby tak fani taką paczkę,
Tak. Mogłoby to być tak przekazane też w fajny sposób w trakcie
taki kosz owoców, jęczmienia, żyta.
morza, żyta i różnych innych amerykańskich odmian na przykład, bo pan tutaj też mi się wydawało, że coś o...
No, możecie, oczywiście. No ale aczkolwiek myślę, że pan Damian jest sportowcem, więc akurat może niekoniecznie tutaj.
Pan Damian może sobie to postawić i podziwiać. Są tacy, którzy mają tak właśnie.
Albo na przykład znaleźć kogoś, kto nie jest sportowcem i nawet nie zna się za bardzo na żużlu, o czym bardzo często mówi.
I obdarować go później. <laughs> Znam człowieka! Znam człowieka!
Dobrze, mamy teraz w pół do, więc krótka przerwa.
Zrobimy przerwę. No i jesteśmy ponownie. Dzień dobry.
No witamy bardzo serdecznie. 65 529 5529. Zapraszamy do dzwonienia oczywiście. Na razie jakieś takie tematy nam około żużlowe tutaj dzisiaj kwitną.
Chociaż były też kwiatki kwitnące dla organizatorów pięknego festynu.
W Goli, tak jest.
Dowiedzmy się, co jeszcze dzisiaj Państwo macie dla nas.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Halo, czy ja jestem na antenie?
Tak, słuchamy pana.
Bardzo.
Więc chciałem wypowiedzieć w kwestii obywatelstwa.
Prosimy bardzo.
Niekoniecznie prezydent nadaje obywatelstwo. Bo obywatelstwo polskie może też być po podpisie wojewody. Jest taka procedura, która nazywa się uznanie za obywatela polskiego, która toczy się w trybie administracyjnym w Urzędzie Wojewódzkim i wojewoda decyduje o uznaniu za obywatela polskiego osobę, która nie ma żadnej przynależności państwowej i 5 lat mieszka w Polsce. Na tej zasadzie wojewoda leszczyński Zbigniew Haupt uznał za obywatela polskiego Andrzeja Korolewa.
Aha.
Druga kwestia to jest kwestia pożegnania Damiana.
Dziękuję. Aha.
Świetny pomysł, ale mnie data 5 października kojarzy się z urodzinami Romana Jankowskiego i uważam, że najwyższy czas, żeby Unia Leszno podziękowała temu najbardziej zasłużonemu żużlowcowi i też kiedyś zorganizowała turniej pożegnania jego.
O, to by była też piękna impreza.
Ja myślę, że to może przy okazji tego, jak pan Roman będzie się wybierał, chociaż jak go widzę, to nie wydaje mi się, żeby on się kiedyś na emeryturę wybierał. Może na taką emeryturę pójdzie w końcu kiedyś, może, to wtedy byłaby taka okazja.
Nie, ja bym proponował benefis jakiś jubileuszowy. Taki benefis jubileuszowy, tak jak pan powiedział, że tutaj znajdźmy jakąś okrągłą rocznicę od jego pierwszego startu albo czegoś takiego.
Benefis, o to tak.
Znaczy tak proponuję, bo ja oczywiście, jak mówię, na żużlu się nie znam. Ale okej, bardzo dziękuję za to wyjaśnienie w sprawie tej procedury takiej przez wojewodę, chociaż tak jak pan powiedział, tu jeżeli ktoś chyba nie ma obywatelstwa, teraz nie wiem, żadnego kraju, że jest takim bezpaństwowcem na tym nansenowskim paszporcie, no tu chyba pan Nazar Parnicki ma obywatelstwo, więc może tu jest jakaś komplikacja.
Żadnego kraju.
Ale no nie wiemy. Ja przede wszystkim nie wiem, czy pan Parnicki jest zainteresowany byciem obywatelem Polski. Nie? No. Także okej, dziękuję panu bardzo. Pozdrawiam.
Do widzenia.
Znaczy ja bym był zainteresowany byciem obywatelem Polski. Jakbym tak mógł wybierać spośród... Wiesz...
A jakbyś na przykład mógł mieć podwójne obywatelstwo, to drugie jakie byś miał? Chciał mieć.
Oś mi teraz zabił ćwieka.
No właśnie, gdzie byś ewentualnie czuł się sercem jeszcze blisko?
To ja muszę pomyśleć, a odbierzmy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, na antenie Radia Elka już?
Tak, słuchamy.
Tak, w takiej sprawie ulica Lechicka, jak zjeżdżamy z ulicy Lubuskiej, a następnie w Herberta, często rano tam stoją zaparkowane samochody. Ja rozumiem mieszkańców, że no, nie mamy za dużo miejsc parkingowych wolnych, tylko że te samochody są postawione w taki sposób, że no, często widzę, jak panowie z MZO męczą się śmieciarką, żeby tam przejechać i uważam, że mają naprawdę wystarczająco ciężką pracę i nie ma sensu im utrudniać już wymagającej roboty, żeby tam manewrowali tą wielką ciężarówką.
Mhm.
Prośba do mieszkańców, żeby te samochodziki może przestawić trochę bardziej na chodnik, na podjazdy do posesji.
No, tylko wie pan, z chodnikiem jest znowu ten problem, że tam jest przestrzeń, trzeba zostawić dla pieszych. Na posesję, no to jest to. Ludzie najczęściej mają tam domki i pewnie na posesji by się miejsce znalazło, tylko to jest kłopot, otwierać bramę, zamykać bramę.
Albo ktoś ma 2-3 samochody.
Tak, prościej jest po prostu stanąć na ulicy, ale absolutnie się do pana przyłączamy w imieniu obsługujących pojazdy MZO, bo bardzo szanujemy ich pracę. Nie utrudniajcie im roboty i spróbujcie tak te auta postawić z tą wyobraźnią, że ciężarowy też musi przejechać. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję również jeszcze raz, wszystkiego dobrego dla państwa w MZO.
A pozdrawiamy bardzo serdecznie ekipy MZO, które pracują na pewno dzisiaj również w całym mieście.
To ja mam prośbę, żeby ewentualnie we wszystkich miejscach, gdzie takie sytuacje mogą wystąpić, tak samo postąpić z miejscem dla służb.
Ja nie wiem, czy MZO może tak coś takiego zrobić, że jak się nie da dojechać do posesji, to taki plakacik zostawiają. Nie dało się, kochani, boście nas zastawili.
Dzisiaj nie odebraliśmy, tak.
Boście nas zastawili.
Takie ulotki poprzyklejać na szybę tak, z tych samochodów, co pozostawiały.
Tak. I wtedy mieszkańcy może sami dojdą do wniosku, że wypadałoby jednak umożliwić. Mamy kolejny telefon.
I witamy gorąco na antenie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Witamy. Ja bym chciał wrócić do tematu kukurydzy wywożenia.
A co pani wczoraj dzwoniła, pani rolniczka, i tłumaczyła, jak to wygląda?
Tak. My rozumiemy, znaczy ja robiłem w takiej firmie, ja rozumiem rolników, bo jest takie powiedzenie, wszyscy żyją z gospodarzy, ale robiłem w takiej firmie i nie ma pobłażania. Przyjechała policja, ustawiła się w miejscu parkingowym dużym, wyłapała nas wszystkich, wszyscy żeśmy płacili mandaty.
Mhm.
Przyjechała Straż Miejska, nie było pobłażania. Trzeba przykrywać. Chyba jak się jeździ takimi drogami jak Krajowa Piątka czy Dwunastka, musi być przykryte. To nie szkodzi, że 2 tygodnie robią czy 3. Musi być przykryte, nie ma żadnego tłumaczenia. Bo tak samo kierowcy tirów by powiedzieli, my też 2 tygodnie jeździmy, nie będziemy przykrywać. I to by się zrobiło takie dziadostwo na ulicy, że to się w głowie nie mieści. Tak samo wyjazdy z pól, jak deszcz popada. Firma sprzątająca musi czyścić ulicę za każdym traktorem, co wyjeżdża z pola. Inaczej mandaty się sypią. Nie ma pobłażania, naprawdę. Także to przestroga do rolników. Ktoś zgłosi, przyjadą i wszyscy zabulą.
Tak.
Dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. No wczoraj właśnie pani słuchaczka tak właśnie mówiła, żeby tutaj pobłażać i że w końcu to dla naszego dobra to wszystko jest robione, ale jednak no zasady są zasady. Jak zaczniemy sobie tutaj stosować wyjątki, to może być niefajnie.
A z drugiej strony, jak będą płacić mandaty, to potem chrupki będą droższe.
To będzie droższe?
Chrupki kukurydziane.
A chrupki kukurydziane. Nie wiem, myślę, że to jest ta pastewna kukurydza, więc przekłada się to bardziej na cenę mięs oraz właśnie na białą.
Na mleko? Mięs. Mhm.
Mamy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panów redaktorów.
Witamy.
Właśnie w sprawie tej nieszczęsnej kukurydzy dzwonię.
Mhm.
Byłem świadkiem, jak panowie do pracy jedąc do Pudliszek, właśnie wpadli w taki nasyp tej kukurydzy i żeśmy ich tam ratowali. Także jest to niebezpieczne dla użytkowników drogi. A tu pan wyraził też się jasno, jeżeli kierowców zawodowych samochodów ciężarowych karają za nieprzykrycie odpadów czy sypkich towarów, cierpi sprawa wszystkich dotyczy.
Mhm. Mhm.
Także rozumiemy może rolników, bo że ten, ale przykład nawet ma pan, panie Jarku, z ostatniego wypadku w Krobi na rondzie, który rolnik nie zachował w ogóle ostrożności i całą przyczepę tej kukurydzy wysypał na rondzie.
O kurczę, to za ostro wszedł w zakręt.
Tak, no nie ukrywajmy, te wszystkie przyczepy są o jeszcze metr rozbudowane w górę, także one przewożą troszkę więcej niż mają chyba wpisane w dowodach rejestracyjnych.
No, to już w ogóle, to już w ogóle, tak?
No i będzie pan w Krobi, to pan zobaczy, no te wszystkie słupki, wszystko jest wykoszone tam. Takie ładne rondo przy Dino, a ten, no.
Mm. A to rondo ma jakąś nazwę w ogóle? Tak z ciekawości zapytam.
Wie pan, że niech pan mnie nie zabije, nie wiem, panie Jarku.
Kurde. No nie, bo jakby...
Ale postaram się dowiedzieć, jak będę.
Nie, jakby, wiecie, nie było nazwy, to można by tam podyskutować.
Nie, ale ładnie te kwiaty, to wie pan, jak były teraz te wszystkie upały, ta firma tam widziałem, przyjeżdżała wieczorami z tym beczkowozem, wszystko.
Tak, tak. Bardzo ładne. Jasne. Dobrze, dziękuję panu bardzo.
Także tutaj proszę bardzo i zdrowia wam życzę, panowie.
Pozdrawiamy serdecznie. Pozdrawiamy serdecznie Ziemię Krobską, pozdrawiamy serdecznie rolników, bo teraz to jeszcze będzie wożenie pomidorów, chyba już się zaczęło, znaczy trwa w najlepsze, wożenie buraków, tak, i te wszystkie rzeczy mogą spadać z tych przyczep.
Dziękujemy. Wzajemnie. Jakąś
Tam pomidor to akurat krzywdy dużej nie zrobi, ale taki burak to już gorzej. Więc kochani rolnicy, naprawdę bardzo szanujemy waszą pracę, wasz trud i życzymy wam jak najlepiej, ale zasady są zasady i nie ma, że boli. Niech będzie tak, że... Zresztą tak samo pamiętacie, jak było z tymi headerami od kombajnów, nie? Że on tu tylko kawałeczek z pola na pole, a jednak przepisy mówią. Header trzeba odpiąć i jedzie za kombajnem, a nie przed kombajnem.
kombajnem. Mhm. I telefon.
Mamy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja chciałem poruszyć temat pani minister zdrowia, bo dzisiaj już był poruszany ten temat. Mianowicie na swojej konferencji prasowej namawiała lekarzy, żeby stygmatyzowali osoby otyłe. Czy to jest w porządku według panów?
Jako osoby otyłe tu akurat mamy zdanie odrębne, ale ja nie wiem, czy chodzi o stygmatyzowanie, czy bardziej o taką edukację tych
Według nas nie. Mamy tutaj problem do pani minister.
Stygmatyzowanie, dokładnie tak powiedziała, że namawia lekarzy, żeby stygmatyzowali osoby otyłe.
osób. Mhm. No to wie pan, jak mi powie lekarz grubasie, weź się za siebie, to ja tam się nie czuję stygmatyzowany.
Ale to już jest mowa nienawiści, proszę pana.
Nie, no jak mi tak lekarz powie, może ja grubszą skórę mam, ale dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękuję, to tyle. Do widzenia.
Właśnie za siebie to się z tyłu wziąłem się tu o, za siebie i to właściwie tam mi tam za dużo nie wystaje, tu bardziej.
No, ale no co, poszedłem do lekarza, lekarz mówi, za dużo, panie Jarku, no za dużo, to co, czuję się stygmatyzowany?
Grubasów nie przyjmujemy dzisiaj.
No nie, no jest za dużo, fakt jest faktem. Mamy telefon, dzień dobry.
Dzień dobry.
No dzień dobry.
Witamy.
Ja bym chciał jeszcze sprawę poruszyć tych pojazdów, które przewożą buraki, kukurydzę.
Okej.
No akurat w sobotę jechałem w okolicy Gostynia i z naczepy z tira spadywały buraki. Czy ten kierowca się zastanowił, co on w ogóle robi?
Mhm. No właśnie.
To by była jedna sprawa, a ci odnośnie od tej kukurydzy, to naprawdę ładują ponad czubek i zaś to wszystko spaduje. A to nie tylko, że to jest kukurydza, ale to jest tak ślizgie, że można wpaść w poślizg. A jeżeli chodzi jeszcze taką sprawę o szczepienia, przyjęliśmy naprawdę tysiące Ukraińców, którzy nie mają żadnych szczepień.
O.
Jak samo dzieci i kobiety, mężczyźni i jak oni w naszym środowisku w ogóle prosperują. Nie mają żadnych szczepień. Dlaczego się za to nie weźmiecie? Bo to jest śmiechu warte. Ministerstwo Zdrowia to wszystko dużo pięknie gada, nakupili szczepionek, wszystkiego, teraz nie wiedzą, co z tym zrobić. Dlaczego na granicy, przekracza granicę, chce jechać do Polski, powinien być zaszczepiony? Czy dziecko, czy kobieta, czy mężczyzna. Dlaczego tego nie robią? Dużo tylko, wszystko pełno szumu, a rzeczywistość jest poniżej zera. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, pozdrawiamy. Pozdrawiamy raz jeszcze bardzo serdecznie rolników. Zabezpieczajcie ładunki. Miłego dnia, do usłyszenia jutro o 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 65 529 55 29. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.